Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich należących do Różańca, czcicieli Różańca Świętego w naszej parafii. Niestety znowu przez internet spotykamy się w miesiącu maju, ponieważ choroba trwa dalej i nie możemy spotkać się w tak licznej grupie osobiście. Chcę jednak podać od razu intencje, w których będziemy się modlili. Ojciec Święty wyznaczył na miesiąc maj bieżącego roku dla czcicieli Różańca Świętego taką intencję, byśmy modlili się w intencji diakonów, by diakoni dobrze wypełniali swój obowiązek. Diakon to znaczy sługa. Diakon służy Słowu Bożemu, a także troszczy się o ubogich. I my modlimy się o to, aby dobrze, właściwie, z zaangażowaniem wypełniali te swoje obowiązki. Ojciec Święty, nasz papież, a właściwie też już Sobór Watykański II przywrócił stały diakonat po 1000 latach nieobecności. Pierwotnie ten stały diakonat był, a później był tylko diakonat w drodze do kapłaństwa, jako ostatnie święcenie przed kapłaństwem. Diakon troszczy się o Słowo Boże, może głosić kazania, także troszczy się o ubogich Kościoła, a także może odprawiać różnego rodzaju modlitwy, przynosić komunię świętą, udzielać i przechowywać komunię świętą, może w imieniu Kościoła błogosławić sakramentalne małżeństwa, może towarzyszyć zmarłym do grobu, odprawiając stosowne nabożeństwa. Praktycznie można powiedzieć, że sprawuje wszystko, co kapłan, oprócz odprawiania mszy świętej, oprócz Eucharystii i nie może też spowiadać, udzielać sakramentu odpuszczenia grzechów.
Trzeba też powiedzieć, że tę intencję Ojciec Święty wyznaczył przed przeszło rokiem. Natomiast 25 kwietnia w związku z panującą chorobą koronawirusa napisał krótki list do wszystkich wiernych Kościoła katolickiego i w liście tym zachęca wiernych, aby w zbliżającym się miesiącu maju w szczególny sposób modlili się i wzywali opieki Matki Najświętszej w czasie tego trudnego doświadczenia, aby razem z nim modlili się o ustanie choroby, także modlili się za służbę zdrowia lekarzy, pielęgniarki i tych, którzy posługują chorym, by mieli siłę, bo pracują bardzo często ponad siły, żeby modlili się także za te rodziny, które utraciły najbliższych, a bardzo często nie mogły nawet uczestniczyć w ostatniej drodze ze względu na panującą epidemię. A także aby modlili się za rządzących państwami, by przez stosowne ustawy przyczyniali się do tego, by ta choroba jak najszybciej mogła zaniknąć. Drodzy bracia i siostry, Ojciec Święty wzywa nas do tej modlitwy różańcowej, a równocześnie mówi, że jest to druga w kolejności modlitwa po Eucharystii, znana w Kościele i bardzo skuteczna. Przypomina, że Kościół w trudnych czasach, zwłaszcza w czasach panujących epidemii, w przeszłości modlił się, wzywał Matkę Najświętszą i bardzo często ta modlitwa była skuteczna. Dlatego też zachęca do modlitwy różańcowej tym razem w domach naszych, ponieważ w większości państw nie możemy spotykać się w dużej liczbie w kościołach i dlatego też nawet przy różnego rodzaju kapliczkach nie może gromadzić się zbyt dużo ludzi i dlatego pozostaje dom jako nasza domowa świątynia, jako kościół domowy.
Wielu ludzi nie pracuje, jest zatem więcej możliwości, abyśmy spotkali się razem na modlitwie różańcowej. Jeżeli nie jest możliwe spotkanie się razem, to przynajmniej pojedynczo módlmy się w tej intencji wyznaczonej przez papieża i równocześnie wspierajmy naszą modlitwą naszych bliźnich. Módlmy się też o to, aby diakoni, którzy przygotowują się do święceń kapłańskich, rozeznali swoje powołanie, aby gdy przyjmą kapłaństwo, byli rzeczywiście kapłanami według serca Bożego. I modlimy się oczywiście o to, aby diakoni stali, a tych diakonów jest dziś coraz więcej w Kościele, zwłaszcza posługują w Ameryce Północnej i w Europie Zachodniej, byli ludźmi wzorowego życia religijnego, którzy by dawali przez swoje życie i działalność przykład dobrego chrześcijańskiego życia. Pamiętajmy też w naszych modlitwach o tym, że 13 każdego miesiąca, począwszy od maja do października, modlimy się w intencjach fatimskich, polecamy się Niepokalanemu Sercu Maryi, modlimy się, by przybliżyło się królowanie jej niepokalanego serca. Dzisiaj odmówimy dziesiątek różańca w tych intencjach wyznaczonych przez Ojca Świętego, a jako tajemnicę odmówimy drugą tajemnicę radosną, nawiedzenie świętej Elżbiety. Święty Łukasz zapisał: wtedy rzekła Maryja: wielbi duszo moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławioną mnie będą nazywać wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a święte jest Jego imię i miłosierdzie Jego trwa z pokolenia na pokolenie. Po pozdrowieniu Elżbiety ta prosta i skromna dziewica z Nazaretu wyśpiewuje Magnificat. Jest to wspaniały hymn wdzięczności za wielkie rzeczy, których dokonał Bóg w jej pokornym i całkowicie oddanym do Jego dyspozycji sercu. I moje serce wyrywa się, aby wielbić Cię, Panie, na wieki za rzeczy, które dokonujesz w moim życiu. Przyjmij tę moją pieśń wdzięczności i naucz mnie dobrym życiem dziękować za wszelkie dobro. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego,
Przebacz zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż
szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Chciałem jeszcze dodać, że w tym miesiącu będziemy kolejną tajemnicę różańcową odmawiać po tej, którą odmawialiśmy dotychczas. Na przykład, jeżeli ktoś piątą tajemnicę radosną miał w tym miesiącu, w kwietniu, to w maju będzie odprawiał pierwszą tajemnicę światła, chrzest Pana Jezusa. Ojciec Święty dołączył do tego listu dwie modlitwy, które możemy odmawiać. Ale jeżeli nawet tych modlitw nie znajdziemy w internecie, bo niektórzy po prostu nie mają internetu, inni nie za bardzo się posługują, to zawsze możemy w tych intencjach odmówić po różańcu pod Twoją obronę. Bóg zapłać, dziękuję za wysłuchanie.
Święta Maryjo, Matko Różańcowa, bądź pozdrowiona w każdym moim zdrowaś. Niech życie moje, anielska królowa, będzie różańcowym i ostatnim zdrowaś. Tak nam brak w życiu anielskich zwiastowań, Bożych narodzin, świętych ofiarowań. Pomóż nam, Matko, znów odnaleźć Boga w radosnych sercach I rodzinnych progach. Święta Maryjo, Matko Różańcowa, bądź pozdrowiona, każdym moim zdrowaś. Niech życie moje, anielska królowa, będzie różańcowym i ostatnim zdrowaś. Weselna Matko z galilejskiej Kany, smutnemu światu uproś cud przemiany, byśmy z różańcem i w Komunii Bożej ujrzeli Pana w świetlonym Taborze. Święta Maryjo, Matko Różańcowa, bądź pozdrowiona, każdym moim zdrowaś. Niech życie moje, anielska królowa, będzie różańcowym i ostatnim zdrowaś.